3 lata temu te ceny były zupełnie inne, dzisiaj są zupełnie inne i tak naprawdę Polacy nie rozumują w ten sposób, że no tak, ale to przecież było za PiS-u. Nie, bo po prostu odczuwają, że dzisiaj ich sytuacja materialna jest nie najlepsza i siłą rzeczy obarczają winą za ten stan rzeczy ten rząd, który rządzi teraz. Gdzieś chyba na Platformie X taki pomysł, żeby to był Andrzej Rozenek. Zastanawiałam się nad tym, jego nazwisko nie występuje na tej giełdzie. Widziałam przed chwilą fakty i materiał Katarzyny Kolendy-Zaleskiej, ona wymieniała inne nazwiska. Nie deprecjonując tamtych polityków, którzy byli wymieniani w tym kontekście, to uważam, że Rozenek jest bardzo sprawny medialnie i komunikacyjnie, ale
Ci politycy, o których mówię, demokratyczni czy polityczki, bo mówię też o kandydatce Lewicy, nie kłamali w kampanii. Bo ich wyborcy tego nie tolerują. Ci politycy, o których mówię, demokratyczni czy polityczki, bo mówię też o kandydatce Lewicy, nie kłamali w kampanii. Bo ich wyborcy tego nie tolerują.
Mianowicie ja jestem zdania, że koalicja po tej klęsce, jakiej doznała, i to jest potężna klęska i nie ma co mówić, że jest inaczej, odrębną sprawą są przyczyny, bo to temat na dyskusję, ale po tej klęsce ma do wyboru dwie drogi. Albo z Tuskiem, albo bez Tuska. Ja uważam i dlatego uznałem, że premier Tusk powinien dla dobra własnego obozu politycznego odejść, że ostatnią szansą na odbudowanie poparcia społecznego, które będzie moim zdaniem teraz topniało, jest postawienie na czele obozu rządzącego nowego premiera, który by stanął naprzeciwko nowego prezydenta i temu nowemu prezydentowi znacząco utrudnił rozbijanie koalicji, co teraz nastąpi. Z Tuskiem, którego już pan prezydent elekt zechciał być nazwać najgorszym premierem po 1989 roku, to będzie dużo prostsze.
Była pewnym zabiegiem PR-owskim, ale nie rządu, a wywołał ją PiS. No przecież PiS pierwszy dzień po wyborach prezydenckich powiedział, ta koalicja już nie ma mandatów. W demokracji parlamentarnej mandatem jest skład w parlamencie. No więc co zrobił premier? Jedyną rzecz, którą zgodnie z konstytucją mógł zrobić. Powiedział, niech parlament, a konkretnie Sejm, sprawdzi, czy mamy większość. Znowu. I teraz...
Ale po co sprawdzać coś, co wiadomo, że jest?
Nie, ale panie redaktor, sekundę, no to przecież PiS powiedział, że ten rząd już nie ma mandatu. No to sprawdziliśmy, czy ma mandat.
Ja mam
Nieoficjalnie na razie, że przyjdzie do nas gość, który będzie słuchał, oglądał wszystko
Okienko transferowe otwieramy?
Tak, tak.
Chwaliliśmy w ostatnim czasie, że jest taki internauta, który się nazywa Jachcy.
Ja chcę. Po prostu, dla przyjaciół ja chcę.
I wiecie, co zrobiliśmy? Po prostu żeśmy go zatrudnili.
Przekupiliśmy go.
Tak.
Furą forsy.
Właśnie nie furą. Ale on, a może tego, a nie, on wszystko ogląda.
Wszystko ogląda.
Furą forsy.
Furą forsy.
Furą forsy.
Furą, furą.
Tak, więc Jachcy będzie pracował z nami. Słuchaj, a propos...
I już niedługo. I wtedy oczywiście jak Jachcy przyjdzie do pracy, to my zrobimy jeszcze specjalny materiał o Jachcy.
Słyszę, że członkini Polski 2050 założyła stowarzyszenie na 4 dni przed upływem terminu wnioskowania o pieniądze w WFOŚ-u, w którym jest w Radzie Nadzorczej, i uzyskała pieniądze. Koleżanka Hołowni i Hennig-Kloski. Więc oni będą trwali, bo mają z tego profity. Jeszcze jedna pensja, jeszcze jedno wynagrodzenie, jeszcze jedna trzynastka, jeszcze jedna odprawa, jeszcze jedne cele w spółkach. Będą po prostu trwali. Taka jest dzisiaj koalicja.
Ale panie pośle, mógłby pan przypomnieć, jakie funkcje pełnili politycy PiS w spółkach Skarbu Państwa? Małgorzata Sadurska, Ernest Bejda czy Daniel Obajtek?
Andrzej Jaworski.
Małgorzata Sadurska.
Dobre praktyki zarządzania, które powinny być wprowadzone na poziomie wykonawczym.
Panie pośle, w tej chwili sytuacja jest taka, że zarząd TVP praktycznie jest na telefon polityków.
Wie pani, jaka jest sytuacja? Nie.
Taka jest dzisiaj sytuacja z mediami publicznymi.
Sytuacja jest taka, że mieliśmy
Ja myślę, że wyjdzie z tego chaos. To znaczy, jeżeli oni nie wezmą większości sami, tylko z Konfederacją i będą mieli wicepremiera Korwina-Mikke, a ministra edukacji Bosaka lub Winnickiego,
Mhm. Mhm. <laughs> Coś o tym wiesz.
coś o tym wiem, tylko wiesz, tylko to są debile, tak?
<laughs> Ale nie, ale mówię, coś wiesz o tym, jak wygląda tego typu te schematy.
Ten schemat, ten sam. Tak.
<laughs>
Ten schemat znam.
Sprawie. Natomiast trzeba powiedzieć jasno, to było wystąpienie polityka, który jest po prostu już bardzo zmęczony. Oczywiście on zakończył tym, prawda, że nie będzie kapitulacji, że damy radę, no bo nie miał wyjścia, cóż on innego mógł powiedzieć. Natomiast ja podtrzymuję moją ocenę wyrażoną już w tym programie i w innych mediach, że premier Tusk, gdyby naprawdę mu zależało na przyszłości własnego obozu politycznego, powinien w trybie pilnym pomyśleć o swoim następcy, a następnie wykreowaniu go przez obecną koalicję, która rzeczywiście po tym głosowaniu ma przewagę 13 głosów, tylko pozostaje pytanie, na jak długo ją zdoła utrzymać pod przewodem Donalda Tuska, który jest coraz bardziej zmęczony, a za chwilę czeka go dywanowy nalot ze strony prezydenta Nawrockiego.
Pytanie do pana.
Że spółki Skarbu Państwa zapłaciły Fundacji Twój Głos jest Ważny bardzo duże pieniądze w zeszłym roku na kampanię informacyjną, profrekwencyjną. De facto ta kampania także wtedy była kampanią negatywną skierowaną przeciwko elektoratowi PiSu. Muszę powiedzieć, że uważam takie działania za niedobre i nieskuteczne.
Pominąwszy już wszystkie inne względy moralne. Zostawmy na boku to, chociaż to też wymagałoby osobnej analizy. Dość dobrze relacjonuje to moje ulubione konto na platformie X, konto, które nazywa się Oglądam Wiadomości, bo nie stać mnie na dopalacze 2. Tym razem konto to śledzi także Republikę, chociaż od obserwowania TVP nie zrezygnowało.